Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z książką młodzieżową. Jak pewnie ostatnio widać po moim kanale, ja troszkę mniej czytam książek z tego gatunku, ponieważ to, co przeczytałam ostatnimi czasy, niezbyt mi się spodobało, znaczy może mi się spodobało, ale nie wniosło nic nowego do tego gatunku. A ta książka, o której Wam dzisiaj opowiem, wnosi coś nowego, powiem Wam dlaczego, powiem Wam, o czym jest i dlaczego mnie tak zachwyciła. I miałam na dodatek, mam, mam przyjemność być jej patronem razem z P trzydzieści dwa oraz Zuzą, których strasznie pozdrawiam. Jestem patronem książki, chodzi tutaj o książkę Prestona Nortona, czyli chłopak, który otworzył drzwi do wszechświata. I jak pewnie zauważyliście, od pewnego czasu mówię, kto przełożył daną pozycję, ponieważ po nagraniu Cytadeli razem z Olą, książkowym freakiem, bardzo zmieniłam swoje podejście do samego tłumaczenia i postanowiłam, że po prostu będę Wam o tym mówiła, ponieważ warto o tym mówić i to jest bardzo ważna sprawa, zwłaszcza że chłopak, który tworzył drzwi do wszechświata, jest naprawdę świetnie przetłumaczoną pozycją i świetną pod względem redakcyjnym i w ogóle korekcyjnym, wszystko jest super. A tą książkę przełożyła pani Katarzyna Agnieszka Dyrek i opowiada nam o Cliffie, który jest zwykłym, teoretycznie zwykłym nastolatkiem, ale wyróżnia się spośród tłumu tym, że jest ponadprzeciętnie wysoki oraz ma troszkę większą tężyznę fizyczną i może byłoby to dobre, gdyby był jakimś zawodnikiem futbolu albo jakimś koszykarzem. Niestety Cliff jest zwykłym nastolatkiem i przez to jest troszkę nękany psychicznie przez swoich rówieśników, nazwany jest neardentalczykiem, bo wszyscy uważają, że po prostu jest wysoki i jest głupi. Po prostu, to wiecie, jest takie powszechne rozumowanie nastolatków. I Cliff troszkę nie może sobie z tym poradzić, na dodatek w jego życiu prywatnym dzieje się wiele złego, nie może się poradzić z wielką tragedią, która wydarzyła się w jego życiu i po prostu jeżeli połączymy to wszystko, to wychodzi nam chłopak, który jest bardzo inteligentny, przezabawny, przeuroczy, ale jednocześnie nie jest akceptowany u siebie w domu, nie jest akceptowany wśród rówieśników i przez samego siebie, przez co naprawdę ma dość trudne przeżycia i może wam się wydawać, że to jest taka standardowa postać literatury młodzieżowej, ale nie jest, ponieważ Cliff mimo tego wszystkiego widzi dużo barwnych rzeczy obok siebie, widzi dużo przezabawnych sytuacji i sam jest bardzo zabawną postacią. I jak możecie podejrzewać, Cliff oprócz tego, że jest takim głównym obiektem wyśmiewania w szkole, ma też swoich wrogów. Głównym nim jest Aaron, czyli szkolna gwiazda sportowa, która jest bardzo popularna i która po prostu ma na pieńku z Cliffem albo Cliff ma na pieńku z nim. Próbują się unikać, średnio im to wychodzi, ale mają swoją historię. I pewnego dnia ten dziwny koleś, Aaron, który teoretycznie nie powinien w ogóle chcieć mieć jakiegokolwiek związku z Cliffem, przysiada się do niego do stolika na stołówce i mówi mu, że miał wypadek, ponieważ właśnie on miał pewien wypadek, był w śpiączce i gdy był w tej śpiączce, ukazał mu się Bóg i powiedział, że ma dla niego bardzo ważne zadanie, które musi wykonać właśnie z Cliffem i to jest bardzo ważne, żeby brał w nim udział Cliff, a chodzi o to, że dał mu listę do zrobienia, która ma sprawić to, że jego szkoła stanie się lepszym miejscem i że wszyscy będą się w niej czuli dobrze. Powiem wam, że gdyby do mnie przyszedł jakiś koleś, którego nie lubię, z którym mam wręcz na pieńku i powiedział mi coś takiego, to bym go wyśmiała. I możecie się spodziewać, jaka była relacja Cliffa i jak to wszystko się potoczyło dalej, ponieważ ja nie chcę wam zdradzić. I ten moment w książce jest momentem kulminacyjnym, ponieważ dzięki tej decyzji, którą podejmie Cliff, wszystko dalej się dzieje tak, jak się dzieje. Nie wam nie powiem, co będzie się dalej działo, ale pewnie możecie się domyśleć, o co tutaj chodzi, no bo wiecie, inaczej by książka się nie potoczyła dalej. Przyznam wam się, że do momentu właśnie tego spotkania na stołówce zastanawiałam się, co Preston Norton chce zrobić i co zrobił, że ta książka jest tak dobrze oceniana za granicą i co w ogóle tutaj chodzi, było to dla mnie pewnego rodzaju zagadką, a gdy się dowiedziałam o tej liście, to stwierdziłam, że naprawdę to jest bardzo oryginalny pomysł, który wcześniej nie był wykorzystywany w książkach i który naprawdę jest bardzo ciekawy, ponieważ łączy w sobie troszkę takie nadprzyrodzone e, aspekty związane z samym Bogiem, a codzienność. Na dodatek mamy tutaj młodzież, która teoretycznie rzadko jest powiązywana właśnie z w ogóle wiarą, a tutaj mamy całkiem na odwrót i powiem wam, że cały ten motyw, pomysł naprawdę mi się podobał. To, co mi się naprawdę podoba w tej książce i co moim zdaniem naprawdę ją wyróżnia pośród innych książek młodzieżowych, to jej wielowymiarowość. Ponieważ mamy tutaj głównego bohatera, który ciągnie ten cały wątek, o którym wam wspomniałam, ale mamy także bohaterów pobocznych, nawet tutaj nie chodzi o samego Arona, który jest tym właśnie sportowcem, ale o innych bohaterów, którzy tutaj są i którzy czasami wnoszą inne wątki i tak naprawdę wtedy Cliff jest tylko naszym takim sposobem na to, żeby dostrzec to, co oni wnoszą, te ich problemy. To jest bardzo fajny sposób, jaki został to tutaj zrobione i na dodatek jest to zrobione w bardzo naturalny sposób. My tak naprawdę, zanim się obejrzymy, to mamy tutaj na przykład bohatera, o którym wcześniej słyszeliśmy mimochodem, okazuje się, że się pojawia i dostrzegamy jego problemy, jego różne tego typu inne sprawy. Nie mogę tutaj zbyt dużo powiedzieć, bo wiecie, spoilery. I to jest bardzo fajne, ponieważ ta naturalność powoduje to, że to jest bardzo lekkie, przyjemne i ta cała akcja toczy się bardzo płynnie. No dodatek akcja tutaj jest dość mocna, ale bez przesady. Chodzi mi o to, że jest dość szybka, ale autor nie zrobił tego w taki sposób, że czujemy, że to jest nienaturalne, ponieważ ja nie lubię tego typu zagrań wśród autorów, że po prostu piszą i wszystko jej się udaje, wszystko jest w porządku. Tutaj po prostu wszystko jest napisane bardzo inteligentnie, cała ta książka w sposób bardzo lekki, inteligentny i głównie muszę tutaj się skupić na dialogach pomiędzy Cliffem i Aaronem, ponieważ one, mimo tego, że są naprawdę przezabawne, Nie zawsze przezabawne, ale z bardzo dużą cząstką humoru, to czuć w nich bardzo wielką inteligencję nie tylko głównych bohaterów, ale także samego autora. Zrobił to w bardzo mądry sposób, moim zdaniem rzadko spotykany wśród, wśród książek młodzieżowych, ponieważ głównie ludzie, którzy piszą takie książki, chyba myślą, że trzeba wziąć jakiś problem na celownik, najlepiej wrzucić pomiędzy kartkami jeszcze jakieś inne problemy i nie skupiają się na tym, jak to, jak to wszystko wpleść, żeby miało ręce i nogi, było zachęcające. A pan Preston Norton jak najbardziej to zrobił i bardzo mi się to było. Naprawdę na pewno przeczytam kolejne książki pana Nortona, ponieważ to, co on tu zrobił, w jaki delikatny i taki, wiecie, specyficzny sposób to zrobił, jest to naprawdę fajne. Ta lekkość, a zarazem powaga tych wszystkich sytuacji jest naprawdę zrobiona z wielkim smakiem. Bohaterowie, moi drodzy, powiem wam, że tak jak wspomniałam, Cliff i Aaron to w ogóle są dwie inne bajki, które jednocześnie są bardzo podobne do siebie. Mamy tutaj też bardzo fajne to, że ci poboczni bohaterowie są bardzo wyraziści dla czytelnika. Naprawdę ja wiem, o kogo chodzi, ja go kojarzę i później na przykład, tak jak wspomniałam, pojawia nam się na głównej tapecie, to ja kojarzę, kto to jest i kojarzę, co on tam robił. I bardzo mi się to podobało. Fajne jest też tutaj, że pan Preston Norton poruszył temat troszkę dorosłych osób, ponieważ zazwyczaj w młodzieżówkach żyjemy w, w życiu młodzieży, a tutaj nie jest tak. Mamy tutaj poruszone też problemy dorosłych osób, że oni nie są idealni, że nie znają rozwiązania na wszystkie problemy. To mi się bardzo podobało i to moim zdaniem jest dość rzadko spotykane, ponieważ mamy tutaj nie tylko poruszoną sprawę jednej osoby, ale wielu dorosłych i to, jak oni mają wpływ na tych młodych ludzi, jaki mają z nimi związek i jak potrafią ich do czegoś przekonać albo nie przekonać i jak młodzi ludzie wpływają na tych starszych ludzi, dorosłych. Boże, powiedziałam starszych ludzi, to znaczy, że jestem stara. O jeszcze jednej rzeczy muszę wspomnieć, bo bym zapomniała. Jeżeli lubicie szeroko pojętą popkulturę, to naprawdę tutaj możecie troszkę jej odnaleźć, ponieważ Cliff i Aaron bardzo często wspominają o różnego rodzaju filmach, na przykład Marvela, komiksach i to jest fajne, bo ja lubię znajdywać takie rzeczywiste rzeczy, które ja na przykład oglądałam, na przykład Avengersów, w książkach, ponieważ one jeszcze bardziej wydają nam się realne i jeszcze bardziej przybliżają, przybliżają nam to wszystko do naszego serca. Muszę też wspomnieć o relacjach pomiędzy bohaterami, ponieważ mam tutaj przeróżne relacje, zarówno romantyczne, jak i relacja zemsty, przyjaźni, są naprawdę bardzo dobrze opisane, nie są w ogóle przekalkowane, nie są w jakiś sposób wyolbrzymione, są bardzo naturalne i wydaje mi się, że to wszystko czyni to, że ta książka naprawdę jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o taką książkę, którą mogłabym dać swojej młodszej siostrze i nie tylko, ponieważ ja przy niej też się bardzo dobrze bawiłam i moim zdaniem, jeżeli na przykład znudziły wam się wszelkie książki młodzieżowe, jakie do, do tej pory czytaliście, to ta książka wam się nie znudzi, jestem tego pewna. Muszę wam tylko powiedzieć, że na przykład ja w związku z tą zagadką, która była na początku, tą, tam takiego rodzaju tajemnicą, co autor chce zrobić w tej książce, miałam takie troszkę przeczucie obawy, że może to jednak nie jest to, co mi się może spodobać. Z jednej strony bardzo mi się podobało to, jak ona jest napisana, a z drugiej strony bałam się tego, że po prostu będzie o niczym. Na szczęście całkowicie to wszystko się zmieniło dość szybko i jestem z tego bardzo zadowolona, bo naprawdę Preston Norton moim zdaniem wprowadził troszkę taki nowy styl do książek młodzieżowych, troszkę większe wymagania i to jest bardzo fajne, że autorzy coraz wyższe stawiają sobie wymagania, ponieważ po prostu tych młodzieżówek jest już bardzo dużo i trzeba czymś zaskoczyć, zaciekawić czytelnika i to jest bardzo fajne. Osobiście nie mogę doczekać kolejnych książek pana Prestona. Mam nadzieję, że wydawnictwo Filia je wyda. Was zapraszam do przeczytania tej książki i jeżeli już ją czytaliście, to dajcie znać na dole, czy Wam się podobała, czy oddaliście coś innego niż ja, jak Wam się podobały te wątki poboczne, które czasami nie są pobocznymi, ponieważ to jest moim zdaniem bardzo fajny motyw tej książki. Ja Wam życzę miłego dnia, miłego tygodnia, miłego weekendu, trzymajcie się, buziaczki, pa pa!